Cześć, jest 6:12. Ja właśnie wstałam, ogarniam się szybko i lecę na crossfit. Także jestem już prawie ubrana, tylko zostaję na razie w domu. O, jedzonko. Jak dobrze mieć to jedzenie ze sobą, naprawdę. Patrzę szybko, co tam dzisiaj mamy do jedzenia i lecimy działać. Co my tu dzisiaj mamy? O, jakie pyszności. Na śniadanko mamy owsiankę z migdałami, musem brzoskwiniowym, kiwi i nektarynką. Na drugie śniadanie mamy sałatkę z mango, czerwoną fasolą, kuskusem, kurczakiem, szpinakiem, sosem winegret, suszonych pomidorów. Mogłam tego nie czytać, bo suszone pomidory to tak średnio. O Jezu, tu coś białego. Obiad. Pełnoziarniste penne z sosem pietruszkowo-serowym, z pieczonymi pieczarkami cherry i parmezanem, natką pietruszki. No nie wiem. Dobra, podwieczorek mamy porzeczkowy sernik na zimno na kakaowym spodzie. I na kolację wędzony łosoś z koperkiem, serkiem na placuszkach z cukinii. O, to uwielbiamy. Moje placuszki z cukinii to już jest hit do jedzenia. Dobra, jest wtorek, jest 9 stopni Celsjusza, jest zimno jak diabli. Wychodząc trochę się rozbudziłam, bo po prostu to powietrze jest tak zimne, <laughs> że koniec świata. Także jadę i działamy. Po treningu będzie całkiem inna energia, coś podejrzewam. No już po crossficie niestety, ale trochę zawaliłam, bo <laughs> nagrały się tylko wall balle, a box jumpy już niestety nie, więc no będą same wall balle. Lecimy do domu, muszę jeszcze po drodze ogarnąć bankomat i działamy. Papa crossficiku. Dobra, my idziemy na spacer. Oczywiście Rico dostał jeść, ja się ogarnęłam szybciutko <laughs> i trzeba wyjść z nim, bo oczywiście już zaczął piszczeć i się tarzać po moim białym dywanie, że <laughs> on chce wyjść. Także wrócę i będziemy sprawdzać nasze dzisiejsze śniadanko z cateringu. No więc tak, mamy tutaj na śniadanko owsiankę z migdałami, musem brzoskwiniowym, kiwi i nektarynką. Ma 324 kalorie, ale tylko 10 białka, więc ja sobie po prostu dodam tutaj troszkę białka, żeby podnieść Jego ilość, bo węgli jest aż 60. Właśnie to jest ten urok tych cateringów dietetycznych, że mają strasznie, strasznie dużo węglowodanów, a po prostu malutko białka. Jeszcze ten wcześniejszy, który miałam Hashimoto 2,5 tysiąca, to on miał chociaż od 20 chyba do 25% białka w dziennym zapotrzebowaniu, ale ten to ma z 10 dosłownie. Ten mus to wygląda całkiem fajnie. Owsianka to jak owsianka, nic nowego. Riczko, bądź cichutko. Dobra, nie wiem jak ja to przełożę, ale spróbuję delikatnie sprawdzić gramowo. Więc tak, owsianeczka. Dobra, mamy 205 gram. Teraz dodam sobie do tego białeczka trochę. Dobra, 15 gram, 17 gram białeczka mamy. Dobra, dodamy sobie ten mus. On wyglądał całkiem fajnie, więc może być całkiem spoko. Więc nie traćmy ilości. Okej. Mamy 60 gram tego musu. I teraz mamy tak. Dwa kawałeczki kiwi. Uwaga. Aż 15 gram. I brzoskwinia. Jedyne 40 gram. Jest godzina 11:30, ja już jestem strasznie głodna. No i postanowiłam już zjeść to drugie śniadanie. Jest to sałatka z mango, czerwoną fasolą, kuskusem, kurczakiem, szpinakiem, sosem vinaigrette i suszonych pomidorów. Białko ma 25 gram, więc całkiem spoko. Dlatego jestem tak głodna, że muszę to zjeść. A więc tak, kurczaka jest jakieś 69 gram. Okej. No ja nie wiem, czy tu jest 25 gram białka i jakim sposobem, no ale dobra. Tu są liście jakiegoś szpinaku. Przełóżmy je. Dobra, spróbuję trochę oddzielić kuskus i tą fasolkę. Dobra, mniej więcej. Więc tak, kuskusu jest 40 gram. Czyżby ta fasolka tak podbijała to białeczko? Dobra, fasolki mamy 95 gram. Teraz tak, mango jest 40, no. I na końcu jest ten ogóreczek 33 gramy. Dobra, i sos jest z suszonych pomidorów, ale ja to nie za bardzo. No, trochę go mogę dodać, ale nie mój smak. Jesteśmy w nowej miejscówce Fitness Platinum. Tutaj blisko, gdzie mieszkam. Zaraz Natalka przyjdzie i zaczynamy robić trening. Dobra, została ostatnia seria odwodzenia i jedziemy glute bridge z obciążeniem. Natalia poszła się rozgrzać, także będziemy musiały wplatać jedno i drugie.
Dobra, jedziemy mosty biodrowe. Pierwsza seria, 90 pyknęła. Teraz kolejna Natalię i ćwiczymy dalej. Dobra, jednak nie jest tak źle. Jedziemy mosty biodrowe 95. Koleżanka uderza z gumą i z rozchylaniem.
My już właśnie skończyłyśmy trening, szybkie rozciąganie i lecimy zjeść coś. Natalia się śmieje, nie wiem, o co jej chodzi, ale ja już marzę tylko o moim makaronie z serem i moim obiadku. Dobra, mam dla pieska jedzonko. Zaraz ogarnę swoje. Mamy pełnoziarniste penne z sosem pietruszkowo-serowym z pieczonymi pieczarkami i pomidorkami cherry i parmezanem i natką pietruszki. Zaraz zobaczymy, jak to się przedstawia wszystko. Tak, makaronu. Mamy 128 gram i tego sosu. Tak się zastanawiam, gdzie jest mięso, ale dobra. Dobra. Mamy powiedzmy 200 gram, no bo tu nie wszystko już dałam. Więc teraz to podgrzeję sobie. Smakowo jest w porządku, ale ja nie lubię strasznie takich tłustych sosów. Tu są takie pieczary jeszcze. Takie jak ze słoika, marynowane. Nie no, ciekawy smak, ale jakbym nie miała cateringu, sama bym tego nie zrobiła. Zdecydowanie nie moje połączenie smaków. Jedząc makaron z sosem, mam wrażenie, że jem sam makaron. Już idziemy. Mam jeszcze dzisiaj szybko moje ostatnie dwa posiłki do zjedzenia, ale najpierw sobie zjem jeden. Dzisiaj już jadłam całkiem co innego, ale już jestem głodna. Już zjadłam dwa dzisiaj posiłki, już jestem głodna. Więc postanowiłam zjeść sobie jeden z naszych posiłeczków. Jako że wcześniej jadłam na słodko, bo jadłam moje owocki pod kruszonką i piłam kawę, to teraz spróbujemy tego wędzonego łososia z koperkowym serkiem na placuszkach z cukinii. Łosoś, całe to danie ma 276 kalorii, 13 tłuszczu, 20 węgli i 17 białka. Więc jest całkiem rozsądny posiłek. Więc tak, placuszki mają hyc.
I hyc. Placuszki mają 115 gram. I teraz sprawdzimy dalej, więc tak. Wyzeruję. Jeden łosoś z serkiem, drugi łosoś z serkiem i trzeci łosoś z serkiem. Dobra, więc to jest 60 gram. Muszę Wam się do czegoś przyznać, bo niestety, ale dzisiaj dwa posiłki z cateringu nie zostały przeze mnie zjedzone, więc podwieczorek 224 kalorie i kolacja 276 kalorii zostają na jutro. Tymczasem pozwoliłam sobie po treningu z koleżanką zjeść moich owoców pod kruszonką. Dlatego wygląda to tak. Jeden kawałek ona, jeden kawałek ja. I teraz na kolację postanowiłam zjeść sobie skyra, więc ma on 130 kalorii, więc zjadam go, ogarniam jadłospis i kładę się spać. Jeżeli podobał Wam się vlog, dajcie suba, dajcie łapkę w górę i mam nadzieję, że to nie będzie pierwszy i ostatni, tylko będziemy kontynuować ten ciąg vlogów. Buziaczki na dziś!